Zakończyły się obchody
К музею, да, музей.
80. rocznicy sformowania Wojska Polskiego w Sielcach nad Oką. Częścią tych obchodów była wystawa w mieście Kansk na Syberii. Dzisiaj złożyliśmy kwiaty pod pomnikiem Anieli Krzywoń, a za chwilę, no cóż, przystąpimy do demontażu wystawy. Wszystkim bardzo się spodobało. Wielu ludzi, zwłaszcza młodych ludzi, nie wiedziało jeszcze.
Jerzy, a как сейчас у вас к Wojciechu Jaruzelskiemu относится?
Tutaj pada pytanie o Wojciecha Jaruzelskiego. Zaraz odpowiem. Duże zainteresowanie. Pełnym sukcesem kończy się nasz rajd po Syberii. Wieczna pamięć naszym chłopakom i dziewczynom z piastowskim orłem na czapce, szczególnie dzisiaj, w 80. rocznicę złożenia przez nich przysięgi. Jurek Tyc, Kursk.